No, hejka, cześć, siemanko. Z tej strony Emi. Mhm. Tak, witajcie w kolejnym odcinku z przygód Jimmy'ego. La la la. Tra la la la. <clears throat> Dobra, już. Tu, tu, ru, tu, ru, tu, ru, ru, ru. Mhm. Tra la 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 la, dobra. Ja jesteśmy, dobra, już. Aha. Tak, w naszym pokoiku, bla, bla, bla. Jest misiu, jest yy, ten. Misiek zdobyty, tak, na tej randce z, z tą Pinki. Yy, dobra, zmieniła cegła jest. To resztę tych rzeczy, dobra. Dobra, którą mamy? Oho, bombę śmierdzącą puścili. Uuu. <laughs> Tak. Dobra. Dobra, weź, wychodź. Mhm. Tak, wkurzył się kujonek i puszcza bombami śmierdzącymi. <laughs> Dobra. Dobra, lecimy na jakąś misję. Tak. Właśnie jakaś misja, gdzie jest ta misja? Ojej. A, gdzieś. Nie, aha, tu jej chyba nie ma, tak? Nie wiem, muszę jechać chyba. Tą misję, dobra. Dawaj, jedziemy. Jedziemy naszym pięknym tym. Tak, skuterkiem. Tak, skuterkiem. Uj. Dobra. Jedziemy. Znowu jakieś zadanie, co tam chce? Gdzie zadanie? Co znowu chce ode mnie? No co chcesz?
Someone keeps egging our I think it's time someone egged the boys' dorm.
Aha, dobra, muszę ich... Aha, dobra, to już. Biegnę, biegnę, muszę obrzucić ich y, tego <laughs> jajkami to <laughs> akademik. <laughs> No. Tu są zabawne misje. No i dobrze, są zabawne. To jest ogólnie zabawna gierka. No i dobrze, zabawna. Mhm. Taka zabawna. Dobra, już akademik obrzucić ile tam jajkami. Zaraz, trzy jajka chyba, tak. Czy ileś tam jajeczek trzeba wrzucić. No już, już, no trzy. Dobra, maksymalnie trzy. Dobra. Raz. Dwa. I... No trzy. Dobra, już. Kompletę. Uhuhu. Dobra, super. Trzeba nagrywanie, już muszę... Fajnie. Mhm. Mhm. Fajnie. Tak, muszę znowu wyłączać grę, bo nie, bo mi się nie chce. I dobrze.